My dziękujemy i zaprosimy teraz na scenę szanownych autorów, którzy popełnili ten tom.
Tak. Proszę Państwa, Maciej Taranek. Urodzony 1986. Repetuje. Tak, zapraszamy. Ilona Witkowska. Bezkrytyczna wobec cytatu. Oraz Piotr Puldzian Płucienniczak, redaktor ZBIORU Pustego.
Teraz zadamy autorom kilka pytań, więc Ilono, czy można ściszyć muzykę troszeczkę? Ilono, gdybyś miała napisać slogan reklamujący samą siebie, jakby on brzmiał? Mamy tutaj wywiad w formie randki w ciemno, delikatnie.
Wydaje mi się, że jednak w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła. Bardzo by było ciężko, jestem raczej trudną osobą.
Rozumiem. To samo pytanie kieruję do Macieja.
Repetuję.
Repetuję. Aha, repetujesz odpowiedź koleżanki. Nie można. Trzeba wymyślić swoją. Albo powtórzyć całym zdaniem.
Ja bym powiedział tak, czytam Bourdieu, więc wiem, co to socjologia dziwka.
Uwaga, drugie pytanie, na które odpowie pierwszy Piotr. Pytanie to brzmi. Otrzymujesz nagrodę literacką dla najlepszego hodowcy trzody chlewnej. W jakiej kreacji wystąpisz na uroczystej gali?
Myślę, że bym się ubrał tak jak Andrzej Wajda, gdy odbierał Oscara.
Bardzo dziękuję. To samo pytanie kieruję do Ilony.
Ja bym tam na pewno przyszła z jedną z tych świń.
To samo pytanie do Piotra.
Nie wiem, nie?
Przepraszam.
On ma na imię Maciej.
Tak, przepraszam.
Aha, czyli to do mnie było.
Tak, to do ciebie. Przepraszam.
To teraz już wiem, jak odpowiem. Ja bym się ubrał w ubranie.
Brawo.
I ofiarą pierwszą następnego, ostatniego pytania będzie Maciej. Gdybyś przez jedną noc mógł być znaną i lubianą osobą, kto by to był?
Ilona Witkowska.
Dlaczego?
Bo jest znana i lubiana.
Coś oprócz tego?
Ma na imię Ilona.
Pięknie. Ilono?
Ja bym wolała być Iloną Felicjańską, ona wie, o co jej w życiu chodzi.
I Piotrze?
No ja bym chciał zostać Wojciechem Stępniem, kompozytorem.
Bardzo dziękuję.
To już wszystkie pytania.
To już wszystkie pytania. Czy ktoś...
Dziękujemy bardzo za odpowiedzi.
Dziękujemy, chyba że ktoś z Państwa ma pytanie do autorów. Chyba nie ma pytań, więc dziękujemy autorom i Państwu.
I zapraszamy Piotra Puldziana Płucienniczaka, redaktora ZBIORU Pustego.
Tego prawdziwego Piotra.
Tak. Przywitajmy go brawami.
Dobra, dziękuję za przybycie. Wystąpili przed wami Magda Jaworska, to jest ona. To jest Bartek Buława. To jest Magda Szpecht, która zarządzała tym projektem, ona tutaj siedzi. Siedzi. Tam za konsoletą jest Łukasz Podgórni i Leszek Onak, którzy robili wizualki i robili muzykę. Więc oni zrobili całość tego, a ja jako, że zacząłem ten projekt, to go także zakończę i chciałem tak zrobić w widowiskowy sposób. Chciałem, żebyście mi też pomogli to zrobić. Ja myślę, że dacie radę. A to jest zbiór pusty, który właśnie wyszedł. Jeśli za kogoś zabraknie, to to jest za darmo. Róbcie co chcecie. Wielkie dzięki!